Cześć, ja jestem hebreremorele i dzisiaj w serii graWgrze chciałbym wam pokazać jednorękiego bandytę w grze Minecraft. Więc możemy zacząć. Tak się przedstawia gra. Jest wykonana przez użytkownika Disco. Link znajdziecie oczywiście w deskrypcjach. Zasada jest prosta. W skrzynce, na której stoję, mamy 5 diamentów. Jeden diament to jest jedna szansa. Na razie mamy 0 szans, więc pójdę wrzucić diament tutaj do otworu na pieniądze. Niech to tak będą, diamenty to pieniądze. I możemy rozpocząć zabawę. Tym przyciskiem uruchamiamy machinę losującą. Jeśli trzy kolory będą w rzędzie takie same, to wygrywamy diamenty. Mamy 9 szans, zmienia się na 8, bo pierwsza już wykorzystana i system losujący losuje. Zobaczymy, czy uda się nam coś. Niestety trzy różne kolory, więc jedziemy jeszcze raz. Mamy 9 żyć na początku, 9 szans i zobaczymy, ile uda mi się wygrać po pierwszym diamencie, drugim, trzecim, czwartym, tylko 5 diamentów, a to, co będę miał ponadto, to będzie wygrana. Zobaczymy, jeszcze nie udało mi się, żeby było chociaż dwa te same kolory. Czy tym? Tak, dwa żółte i jeden diamentowy. Niestety. Nie mam szczęścia zbyt dużego. Jak na razie. Niestety znowu trzy różne kolory. Jedziemy. Piąta szansa. Czy będzie diament? Nie ma diamentu, niestety. Lecimy, kolejna szansa. Zostały tylko 3 z pierwszego diamentu. I nic nie wygrałem do tej pory.
Oczywiście do autora nie można się potem zwrócić i wymienić wygrane diamenty na prawdziwą kasę, więc zabawa taka o, na 5-10 minut. I potem można oczywiście wracać sobie, żeby się znowu pobawić machiną losującą. No, szczęścia nie mam całkowicie. Może teraz przedostatnia szansa. Czy coś będzie, czy nie będzie? Też nie było. To ostatnia szansa z pierwszego diamentu. Czy może teraz los będzie dla mnie łaskawy? Czy nie? Nie, niestety nie udało się. Więc możemy jeszcze raz pobiec. Wrzucić jeszcze jeden diament. I wrócić z powrotem na miejsce do machiny losującej. No, wskakuj. Lecimy. Ponownie 9 szans. Czy może tym razem uda się coś wygrać? Czy nic? Wygrałem. I diamenty wyleciały z dispenserów. Teraz pójdziemy je pozbierać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. 6 diamentów wygrałem. No. Czyli miejmy nadzieję, że wygram jeszcze więcej. Czyżby? Czyżbym miał teraz wygrać? Nie. A już było blisko, tak. Widziałem, jak diamenty się układają w rzędzie. Trzecia szansa z drugiego diamentu. Niestety nic nie wygramy. Trzy różne kolorki się ułożyły. Więc idziemy dalej. Piąta szansa. Czy się uda, czy się nie uda? Nie, nie udało się. Znowu jeden kolorek przeszkodził w wygraniu. Znowu się nie udało. Jedna wygrana na... O, trafiłem w guziczek. <clears throat> Czyżbym teraz? Dobrze, że nie inwestuje się tutaj własnych pieniędzy, bo emocje pewnie byłyby większe. Też się nie udało.
Czy teraz? Może teraz los będzie łaskawy. Nie. Trzy różne kolorki. Ostatnia, przedostatnia szansa na wygranie przy tym diamencie, a zostało mi jeszcze 3 diamenty zostały. A, nie udało się. To ostatnia szansa. Gdzie ty jesteś? A, nie mogę trafić. Jest. Dobra. Ostatnia szansa i zobaczymy, czy coś się wygra przy drugim diamencie. Przy pierwszym nic nie wygrałem. Przy drugim wygrałem 6 diamentów, jak do tej pory. I nic z tego więcej nie zmieni, więc idę wrzucić kolejny diamencik. Trzeci już. I idziemy losować. Wio, koniku. Świnki niech mi coś dobrego teraz wylosują. Może się uda. Nie, nie udało się. Noc idzie, chyba będę musiał się przespać. W łóżku, które jest tutaj obok. O, jeszcze spadłem. Czy uda się wygrać teraz? Nie udało się. Dobra, ostatnie losowanie i prześpimy się. I powracamy znowu do gry zaraz. Nie udało się, więc tak jak mówiłem, idziemy się przespać. I zaraz z powrotem wracamy do losowania. Szans 6 zostało. A my lecimy z koksem dalej. Znowu nic nie wygrałem. Może teraz. Zobaczymy, czy los będzie łaskawy. Nie, znowu. Nic nie udało się wygrać. Jeszcze 3 szanse mi zostały. Przy trzecim diamencie. Czy uda się coś wygrać więcej niż te marne 6? Niestety teraz też nie. Choć było blisko. Może teraz, może tym razem.
Diamencik jeden. Diamencik drugi, ale na trzecim polu się nie zatrzymał odpowiedni kolor. No, znowu nie mogę trafić. Tyle. Dobra. Jeszcze tylko jedna szansa mi została. Zobaczymy, czy może się uda. Też się nie udało, więc ostatnia szansa rusza. Jak na razie bida. Dopiero 6 wygranych diamentów. No i nic tego nie zmieni przy trzecim diamencie. Więc biegnę wrzucić czwarty diament i odpalam maszynę losującą znowu. Kolorki lecą, lecą, lecą. I czy mi się uda wygrać? Wygrałem 2 diamenty. Hurra! <laughs> Chociaż mało, ale zawsze trzeba się cieszyć z każdej wygranej, tak? Można nie wygrać nic. Lecimy dalej. Czwarty diament i dopiero druga wygrana. Łącznie już wygrałem 8 diamentów. Teraz nic nie wygrałem. Lecą, lecą, lecą. I czy mi się uda coś wygrać? Nie. Niestety nie. Czwarta szansa. Mechanizm chyba wyświetlający cyferki się zbugował. Ale nie, teraz powróciło. Nie wygrałem znowu, choć było blisko już. Właściwie cały czas prawie jest blisko. Ale niestety nie udaje mi się wygrać nic. Może tym razem. Nie, niestety nie tym razem. Wciskam kolejny raz guzik. A świnki, kolorki pokazują. Czy może wygram, czy nie wygram. Nie wygrałem, niestety. Choć było naprawdę blisko. Kolejny raz. Już przedostatni. Jeszcze dwa losowania mi zostały.
I zobaczymy, czy może tym razem uda się wygrać. Udało się wygrać. Wow, ile są diamenciki. Teraz pozbieramy je. Zobaczę, ile mam. Mam 9, mam 8. A ile będę miał? Chodźcie wszystkie do mnie. Tyle, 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 tyle. Dużo dla mnie wszystko. Ciach. Miałem 8 i mam 45. Odjąć 8. To jest 37. 36, bo jeden jeszcze mam diamencik do wrzucenia maszyny losującej. 3 diamenty dają bardzo dużo. 3 kolory diamentowe dają bardzo dużo diamentów z dispenserów. Czyli tak jakbym rozbił bank. I znowu mi się udało. Wow! Drugi raz. Pod rząd. Jak nic nie wygrywałem, tak teraz znowu wygrałem. Idę znowu rytualnie wszystkie diamenty pozbierać. Ciach, ciach, jak odkurzacz. Wciągnąłem wszystko. I idę. Ile mam diamentów? 64,17. I ciach. Znowu losuję. Może trzeci raz się uda pod rząd wygrać. Nie, już niestety, bo ostatnia komora się zatrzymała. Zobaczymy, czy będą... Nie, niestety. Skończyły się szanse przy czwartym diamencie, więc biegnę wrzucić ostatni diament, ostatnie 9 szans. I zobaczymy, czy tym razem też mi się poszczęści i może wygram jeszcze więcej diamentów. Lecą kolorki, zatrzymało się ostatnio na żółtym. I niestety każdy inny kolor jest. Nie udało się. 7 szans mi pozostało. Ostatnie 7. Ostatnie się na żółtym zatrzymało. I niestety dwa pierwsze na diamentowym kolorze. Każdy inny kolor niestety nie udało się. Trafiaj w guziczek i 5 szans pozostało do końca rozgrywki.
Czy nie, niestety. Nie udało mi się wygrać kolejnej, rozbić banku, wygrać kolejnej gry. Więc może teraz. 4 szanse tylko zostało. Wow, a było tak blisko. Jakby pierwsze się jeszcze jeden w dół przesunęło. Czy może tym razem się uda? Czy się nie uda? Żółty na pierwszym. Niestety nie udało się. Więc zostały jeszcze mi tylko dwie szanse. Czy powiększę swoją wygraną? Czy mi się uda wygrać więcej? Czy nie? Czy zostanę z tym, co mam? Niestety teraz nie udało się. Przedostatnia szansa na wygranie kolejnych diamentów. Niestety już nie powiększę teraz. I ostatnie pociągnięcie za rączkę, która losuje. I czy będzie szczęśliwa, czy ten właśnie ostatnim rzutem na taśmę coś jeszcze wygram. Czy już nie? Nie, niestety nie wygrałem. Więc możemy podsumować. Wygrałem 64 dodać 16, to jest 80 diamentów wygrałem podczas 5 losowań. Om nom nom. Tak stanę? Nie, jeszcze tak. O, tak. Stanę. Tu będę rzucał. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Zapraszam do ściągania mapy i też pogrania sobie, bo naprawdę można fajnie się pobawić. Zwłaszcza jak, nie wiem, znajomi przyjdą, to też można się z nimi pobawić. Dzięki za oglądanie filmiku. Możecie spróbować pobić moje osiągnięcie. Zapraszam do dodawania filmików jako odpowiedzi. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki.